Za chwileczkę nastąpi poświęcenie, uroczyste poświęcenie nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego na podwoziu samochodu Scania. Samochód został zakupiony z funduszów Urzędu Gminy, Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, jak również środków Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP w Poznaniu i środków Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej. Strażacy samochód otrzymali w grudniu 2012 roku. Drugą część uroczystości będzie poświęcenie obelisku, który został sfinansowany ze środków unijnych, dlatego że Ochotnicza Straż Pożarna w Zaniemyślu jest członkiem wspierającym lokalnej grupy działania Lider Zielonej Wielkopolski. Aktywnie uczestniczy w realizacji lokalnej strategii rozwoju. A ponadto proszę księdza wikariusza Szymona Czarasiaka o poświęcenie nowego wozu bojowego Scania, jak również zabytkowego, historycznie związany z naszym jubileuszem setnego powstania jednostki obelisku.
W tym momencie dokonamy uroczystego odsłonięcia tablicy pamiątkowej, która uwiecznia wielkie wydarzenie w dziejach Zaniemyśla, jakim było powołanie działalności Ochotniczej Straży Pożarnej. Wdzięczność jest przejawem duchowej kultury człowieka i wyrazem pamięci o otrzymanym dobru. Wszyscy czujemy się dłużnikami wobec Boga, który dał nam istnienie, zdrowie, zdolności. Jesteśmy dłużnikami względem naszych przodków, którzy na różnych drogach życia słowem i przykładem kształtowali naszą osobowość, uczyli nas prawdy, miłości i poświęcenia dla braci, tworzyli historię. Takimi przodkami byli twórcy Ochotniczej Straży Pożarnej. Módlmy się. Boże, wszystko, co istnieje, pochodzi od Ciebie, Stwórco wszystkich ludzi. Ty posłałeś swojego Syna jako nauczyciela mądrości, która do Ciebie prowadzi. Ty nieustannie powołujesz i posyłasz zwiastunów swojego słowa, by Twoje imię było uwielbione między narodami. Prosimy Cię o łaskę pamięci dla tych, którzy przez 100 minionych lat tworzyli historię OSP.
Niech ich przykład niesienia pomocy, ratowania życia i dobytku, wiernej służby Kościołowi, niech ich odwaga w traceniu siebie dla Boga i dla ludzi będzie dla nas światłem na drogach naszego życia i działania. Niech będzie wezwaniem do wdzięczności za dar ich życia i duchowego dziedzictwa. Niech będzie przykładem, jak miłować Boga, Kościół, Ojczyznę i bliźnich przez Chrystusa Pana naszego.
Proszę o odsłonięcie pamiątkowego obelisku, który upamiętnia stuletnią działalność jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Zaniemyślu, wójta gminy Zaniemyśl pana Krzysztofa Urbasa, prezesa OSP Zaniemyśl druha Zbigniewa Ratajczaka i najstarszego stażem druha, druha Zbigniewa Kujawę. Proszę wymienione osoby o wystąpienie przed front szyku i przecięcie uroczystej wstęgi. Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Zaniemyślu i wszystkim strażakom, którzy na przełomie stuletniej historii naszej organizacji przyczynili się do rozwoju ruchu strażackiego na ziemi zaniemyślskiej i przez cztery pokolenia zgodnie ze swym mottem Bogu na chwałę, bliźniemu na ratunek nieśli pomoc osobom potrzebującym.
Módlmy się. Boże, Ty mocą swojego słowa stworzyłeś wszechświat, dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem i moc doskonalenia świata według zamysłów Twojej woli. Spraw, aby ten pojazd, który jest dziełem ludzkiej mądrości i pracy, dzięki Twojemu błogosławieństwu służył dobru ludzi, ich pracy i ratunkowi. Za wstawiennictwem świętego Krzysztofa i świętego Floriana obdarz roztropnością wszystkich, którzy będą się nim posługiwać. Niech ostrożnie dbają o bezpieczeństwo innych, gdy będą się udawać do pracy lub na ratunek. Niech w drodze towarzyszy im zawsze Chrystus, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Bardzo serdecznie witam wszystkich uczestników wielkiego jubileuszu setnej rocznicy powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Zaniemyślu. Dziękując Panu Bogu za tę łaskę, że możemy obchodzić tak piękną rocznicę naszej Straży Pożarnej. Prosić będziemy Pana Boga o błogosławieństwo dla wszystkich strażaków, dla waszych rodzin, Prosić będziemy także w intencji naszej Ojczyzny, Polski, w intencji naszych lokalnych ojczyzn, z których przyjechaliśmy tutaj. A także dziękować będziemy Opatrzności Bożej za opiekę nad naszą Ojczyzną. Z racji tutaj będziemy świadkami poświęcenia tego nowego sztandaru. Jest, tak, rzeczywiście, do 2013, a i tutaj na środku tego awersu sztandaru jest przedstawiony wizerunek świętego Floriana. Za chwilę też zobaczą, jest pięknie w służbie Ojczyzny Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Poświęcimy sztandar, który upamiętnia tę piękną setną rocznicę. Bóg, który jest miłością i wszystkich ludzi pragnie uczynić uczestnikami swojej miłości, posłał na świat swojego Syna, aby śpieszył z pomocą wszystkim ludziom, zwłaszcza chorym, upośledzonym, strapionym. Chrystus, który sam przeszedł przez ziemię, dobrze czyniąc, powiedział: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili. Człowiek jest istotą społeczną, powołaną do tego, aby współżyjąc i współpracując z innymi w zgodzie, miłości i solidarności, prawidłowo się rozwijał i innym pomagał w rozwoju. Wy także łączycie się w waszym gronie strażaków nie tylko dla własnego dobra, ale i w tym celu, aby przez zespolenie wysiłków służyć dobru innych ludzi. Prośmy wspólnie o obfite Boże błogosławieństwo dla członków Ochotniczej Straży Pożarnej. Niech się zjednoczą w pracy i służbie dla braci tak, jak dziś z tym sztandarem w ręku przychodzą do Boga, dawcy wszelkiego dobra. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo, powołałeś go, aby żył, wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś nam prawdziwy przykład miłości i przez Niego przykazałeś, abyśmy się wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę braci. Błogosław także ten sztandar należący do wspólnoty Ochotniczej Straży Pożarnej. Spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, byli wspólnotą pokoju i ochotnie nieśli pomoc innym. Za przyczyną świętego Floriana udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw przez Chrystusa Pana naszego.
Informuję zebranych, że za chwilę nastąpi rozpoczęcie uroczystości z okazji jubileuszu stulecia powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Zaniemyślu.
Fundacji Ochotniczej Straży Pożarnej w Zaniemyślu. Doceniając rangę i znaczenie społecznej służby pożarniczej, uznaniu pięknych kart stuletniej historii zapisanych trudem i poświęceniem strażaków w obronie życia i mienia, niniejszym uroczystym aktem stanowimy i przekazujemy ufundowany przez Społeczny Komitet Fundacji Sztandaru dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Zaniemyślu. Niech ufundowany sztandar, symbol najwyższych duchowych wartości, będzie dla obecnych i przyszłych strażaków pokoleń źródłem dumy z ofiarnie pełnionej służby dla dobra ojczyzny i jej obywateli.
Na podstawie Statutu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej, Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Wielkopolskiego nadaje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej Zaniemyśl jako symbol ofiarnego działania w ochronie, przeciwdziałaniu na rzecz ratowania życia, zdrowia i mienia.
Przed front szyku proszę druha Grebina Marka,
Pododdziały spocznij!
druha Głowińskiego Marka i druha Zbigniewa Radajczaka o zajęcie miejsca. Będzie miał przekazany sztandar przez przewodniczącego Komitetu Honorowego druha Marka Głowińskiego.
W imieniu Społecznego Komitetu Fundacji Sztandaru wręczę panu prezesowi sztandar ufundowany przez społeczeństwo gminy Zaniemyśl dla Ochotniczej Straży Pożarnej. Ja i ten sztandar będący symbolem męstwa, odwagi, ofiarności i poświęcenia skupień najlepszych wokół ochrony życia i mienia obywateli ku dobru Rzeczpospolitej Polskiej.
Druhu prezesie, wręczam wam ten sztandar jako symbol najwyższego zaufania społecznego. Noście go dumnie.
Za chwilę druh prezes zaprezentuje sztandar, a dowódca uroczystości wykona komendy, aby poczet sztandarowy podszedł po odbiór sztandaru.
Pododdziały baczność! Pododdziały na prawo, marsz! Poczet sztandarowy, baczność! Do wręczenia sztandaru, marsz!
Poczet sztandarowy w składzie: dowódca pocztu druh Maciejewski Piotr, sztandarowy druh Gromada Paweł, asysta druh Wojciech Szymanowski.
Sztandaru Gaśnicy Chłop.
W chwili obecnej proszę reprezentującego Zarząd Wojewódzki Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Poznaniu druha Marka Grebina i komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Środzie Wielkopolskiej starszego brygadiera Andrzeja Króla o odznaczenie sztandaru zaniemyskiej jednostki najwyższym oznaczeniem Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, złotym znakiem związku.
Poczet Do prezentacji sztandarów. Marsz!
26/3/2013 z 14 marca 2013 roku nadało Złoty Znak Związku druhowi Zdzisławowi Marczakowi. A o nadanie aktu odznaczenia proszę pana senatora Piotra Gruszczyńskiego i druha Grebina Marka. Chomicza oznaczyło druha Kujawę Zbigniewa. A o nadanie aktu oznaczenia proszę starszego brygadiera Andrzeja Króla, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Środzie Wielkopolskiej i wójta gminy Zaniemyśl pana Krzysztofa Urbasa. Prezydium Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Poznaniu uchwałą Zarządu nr 33/08/2013 z dnia 26 lutego 2013 uhonorowało odznaką Semper Vigilant, wiecznie czuwający, druha Głowackiego Henryka. O nadanie aktu odznaczenia proszę wiceprezesa Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży druha Zalesińskiego Jana i starostę powiatu średzkiego pana Tomasza Pawlickiego. Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Warszawie z dnia 31 maja 2012 roku nadało po raz drugi druhowi Jackowi Pucha złoty drugi medal za zasługi dla pożarnictwa. A o dokonanie aktu oznaczenia proszę przewodniczącą Rady Powiatu Środzkiego panią Małgorzatę Fertałę i komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Środzie Wielkopolskiej starszego brygadiera Andrzeja Króla. Uchwałą Prezydium Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Poznaniu złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa oznaczeni zostali pan Krzysztof Urbas i druh Franciszek Beger. O nadanie aktu oznaczenia proszę reprezentującego Zarząd Wojewódzki Związku Ochotniczych Straży Pożarnych druha Marka Grebina i prezesa Zarządu Powiatowego Straży Pożarnej RP w Poznaniu. Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali pani Pachura Janina, pan Drybański Grzegorz, pan Pruchniewicz Paweł, druh Koperski Zbigniew, druh Strugarek Jarosław. O nadanie aktu oznaczenia proszę wójta gminy Zaniemyśl pana Krzysztofa Urbasa i sekretarza Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej RP w Środzie Wielkopolskiej druha Grzegorza Borowskiego.
Uchwałą Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP w Środzie Wielkopolskiej odznaką Strażak Wzorowy wyróżnieni zostali następujący druhowie OSP Zaniemyśl. Druh Łukasz Gerwazik, druh Andrzej Kabaciński, druh Tomasz Lecień. A o nadanie oznaczenia Strażak Wzorowy proszę przewodniczącą Radę Powiatu w Środzie Wielkopolskiej panią Fertałę Małgorzatę i prezesa OSP Zaniemyśl druha Zbigniewa Ratajczaka. Uchwałą Prezydium Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP w Zaniemyślu złotą odznaką młodzieżową drużyny pożarniczej oznaczeni został druh Bartosz Kiczke, srebrną druh Wojciech Maciejewski, Jakub Włodarczak, Przemysław Kicki, Wiktor Pachura, Dawid Goździak i Marcin Kruk. A o nadanie oznaczenia proszę wójta gminy Zaniemyśl pana Krzysztofa Urbasa i prezesa Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych druha Marka Głowińskiego. Naszego przyjaciela, sympatyka pożarnictwa i oddanego duchem naszej jednostki strażaka, druha Daniela Pachurę, dzięki któremu ta uroczystość może mieć tak wspaniałą oprawę. Proszę o wręczenie graweru prezesa OSP Zbigniewa Ratajczaka.
Dobry Państwu. W pierwszej kolejności chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie mnie na tak przepiękną uroczystość, jak mamy stulecie Ochotniczej Straży Pożarnej w Zaniemyślu. Chciałem podziękować całej organizacji tutaj, co się przyczynili, dużo pracy, wysiłku włożyli w tą przepiękną uroczystość, moim kolegom ze straży, z ławy szkolnej, no, od dziecka jestem strażakiem do dzisiaj i będę. Chciałem podziękować w moim imieniu wszystkim sponsorom z powiatu średzkiego, gminy Zaniemyśl, Swarzędza, Kórnika i Poznania, którzy pomogli nam zrobić tą przepiękną uroczystość, jaką dzisiaj tu mamy. Dziękuję bardzo.
O wystąpienie proszę prezesa Lokalnej Grupy Działania Lider Zielony Wielkopolski pana Dariusza Tomaszewskiego, a o wręczenie pamiątkowego graweru za pomoc w organizacji jubileuszu stulecia i wydania książki o historii naszej jednostki proszę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Środzie Wielkopolskiej, starszego brygadiera Andrzeja Krule. O wystąpienie proszę panią Henrykę Netzel i pana Tadeusza Sitek, a o wręczenie pamiątkowego graweru za opracowanie i zredagowanie historii naszej jednostki, która mogła być wydana w przepięknej książce, proszę prezesa Lokalnej Grupy Działań Lider Zielony Wielkopolski pana Dariusza Tomaszewskiego i skarbnika OSP Zaniemyśl druha Jacka Muchę. O wystąpienie proszę byłego dowódcę jednostki ratowniczo-gaśniczej w Środzie Wielkopolskiej, starszego kapitana w stanie spoczynku Mirosława Frąckowiaka, a o wręczenie okolicznościowego graweru za długoletnią współpracę i okazaną pomoc dla naszej jednostki proszę prezesa OSP Zaniemyśl druha Zbigniewa Ratajczaka, wójta gminy Zaniemyśl pana Krzysztofa Urbasa i długoletniego kierowcę OSP Zaniemyśl druha Głowackiego Henryka.
Pododdziały na prawo, marsz!
Sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Zaniemyślu wyprowadzić. Pododdziały w tył, rozejść.